Serwus Milosińscy. Jest taka pozycja na rynku jak Nowoczesny Warsztat. Bardzo serdecznie pozdrawiam piszących w tej gazecie redaktorów. W ostatnim numerze był taki artykuł, jak bieżnik w oponach na tej samej osi musi być taki sam, podobnie jego głębokość. Jest coś takiego u nas w naszym państwie jak Rzecznik Finansowy i on ostatnio wydał interpretację dla ubezpieczycieli odnośnie wysokości bieżnika na tej samej osi pojazdu. W jej myśl zakład ubezpieczeniowy nie powinien obciążać poszkodowanego kosztami zakupu drugiej opony, jeśli uszkodzenie i konieczność wymiany nie istniały z winy poszkodowanego. Teraz z polskiego na polski. Jeżeli mieliście kolizję, czyli ktoś was wjechał i naprawiacie pojazd z jego OC, towarzystwo ubezpieczeniowe powinno również, podkreślam, zapłacić za drugą oponę na osi. Drugim tematem, który bardzo fajny jest, jeżeli chodzi o ten artykuł, jest wyrok Sądu Rejonowego w Gdyni z 15 listopada, który mówi, że z ostrożności felgi na jednej osi powinny być identyczne, tak samo jak ogumienie. Czyli rozwijając, jeżeli jest kolizja, to nie tylko wymieniamy jedną felgę, ale powinna również być druga felga. To jest informacja dla tych, którzy do tej pory albo odpuszczali temat, albo nawet nie wiedzieli, albo próbowali nieskutecznie gdzieś walczyć. Jest teraz oręże, macie podstawę, doczytajcie sobie w tym artykule. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.